Serdecznie wszystkich witamy na kolejnej odsłonie muzealnych warsztatów. Muzeum Regionalne w Bełchatowie pozdrawia wszystkich, którzy uwielbiają łowić ryby. A dzisiaj pokażemy Wam, jak to robili we wczesnym średniowieczu. Mamy sprzęt specjalistyczny, który sami zrobiliśmy, sieci plecione, podbierak, który wykorzystamy tutaj i gwarantuję, że na pewno coś złowimy, także zostańcie z nami.
Podbierak.
Kilka słów o historii rybołówstwa. Rybołówstwo obok zbieractwa i łowiectwa było jednym z najstarszych zajęć człowieka, gdyż troską człowieka było przede wszystkim zdobywanie pożywienia. I to już od zarania dziejów człowiek jeść musiał. Najstarsze archeologiczne znaleziska, które świadczą o tym, że człowiek zajmował się zdobywaniem pożywienia w jeziorach, stawach, pochodzą z epoki kamiennej, z okresu późnego paleolitu, mniej więcej 10 tysięcy lat przed naszą erą. Można powiedzieć, że rybołówstwo było łatwiejszym sposobem i bezpieczniejszym niż polowanie tradycyjne. Początkowo używano do łowienia harpunów lub włóczni. Jednak wiązało się to z tym, że można było w ten sposób tylko łowić na akwenach płytkich i przejrzystych. Dlaczego? Dlatego, że harpunem czy włócznią można było złowić, upolować rybę, którą było widać. Niestety w innych miejscach narzędzia tego typu nie sprawdzały się. W związku z tym człowiek musiał wymyślić coś innego. Dlatego już od neolitu spotykamy pierwsze sieci. Relikty sieci zachowały się właśnie z czasów 6-2 tysiące lat przed naszą erą. Człowiek wyplatał je z przybrzeżnej roślinności, włókien roślinnych, włosów. Stosował też pierwsze haczyki, które miały rybkę złapać. Zdecydowanie jednak więcej informacji mamy z czasów średniowiecza, kiedy to pierwsi arabscy podróżnicy obserwowali Słowian i zapisali informacje na temat połowu ryb w swoich dziennikach z VIII-IX wieku naszej ery. Ryby były towarem cenionym na równi ze skórami i miodem. Doceniano ich wartości odżywcze, między innymi zdrowe, pożywne białko. Najcenniejszymi gatunkami były łososie, jesiotry, węgorze i liny. Znajdujemy też wiele opisów narzędzi rybackich, takich jak sieci, niewody, wędy czy mieroże. W okresie wczesnego średniowiecza powoli następowały zmiany w zakresie prawa własności i użytkowania wód. Już nie każdemu wolno było łowić, trzeba było należeć do cechu rybackiego. Mimo że nadal łowiono ryby indywidualnie, to jednak łowienie zespołowe stawało się po prostu zawodem. Już od XII wieku, a może nawet wcześniej, powstawały spółki rybackie, tak zwane maszoperie.
Dowodem na to są między innymi znalezione podczas wykopalisk w Gdańsku merkowane pławiki do sieci, podobne do używanych jeszcze dziś między innymi przez ludność Półwyspu Helskiego. Znakowano pławiki, podobnie jak bartnicy, drzewa bartne czy garncarze produkowane przez siebie naczynia. To były proste znaki, które dziedziczył syn od ojca lub jeśli było ich więcej, w odpowiedni sposób uzupełniane. Spełniały również prawdopodobnie cele magiczne. Służyć miały pomyślnej realizacji funkcji oznakowanych narzędzi. Zespołowo odbywał się na przykład połów śledzi. Do pewnego stopnia wskazują na to pozwolenia na używanie do połowu morskiego większej liczby łodzi. Dziś powiemy kilka słów o sieciach, wyplataniu sieci i o ich rodzajach. Szczególnie tych najstarszych używanych właśnie jeszcze w średniowieczu. Wiemy, że najpóźniej w XII wieku, jak świadczą m.in. odkrycia z Gdańska, używano sznurów, czyli narzędzi, które składały się z linek zastawnych z większą liczbą krótszych sznurków z haczykami znanymi na Wiśle jeszcze w XVI wieku pod nazwą motowęży czy motowęzy. Dodatkowo zaczęto wytwarzać pierwsze prymitywne sieci. Znamy na przykład pierwsze niewody. Niewód była to ciągniona, włokowa sieć rybacka, która składała się ze stożkowatego worka zwanego matnią oraz dwóch długich skrzydeł z tkaniny sieciowej. Skrzydła rozpościerano na kształt półkola, kierowały ryby do matni. Długość skrzydeł osiągała nawet 200-300 metrów. Niewód stosowany był do połowu ryb głównie na jeziorach, szczególnie pod lodem. Niewód wykonywano z mocnych włókien roślinnych, między innymi przypuszcza się, że były to konopie. Jego nazwa jest bardzo stara, pojawia się już po raz pierwszy w XIII wieku, konkretnie w 1246, między innymi właśnie w przywileju lokacyjnym miasta Elbląga. Innym rodzajem sieci były jednościenne sieci zwane wontonami. Odpowiednie uzbrojenie wontonu polega na tym, że płatę sieciową, czyli tą płachtę sieci, obsadza się na linkach poziomych, górnej zwanej nadborem i dolnej zwanej podborem, które powodują, że odpowiednie to rozmieszczenie zapewnia prawidłowe rozpostarcie właśnie sieci. Jednocześnie wontony cechuje znaczna selektywność. Co to oznacza? To oznacza, że w zależności od tego, jakie zrobimy oczka, można nimi łowić ryby pożądanego gatunku i rozmiaru. Zależy to od właśnie odpowiedniej grubości tkaniny sieciowej, dlatego możemy w tej chwili na przykład wyróżnić wontony uklejowe, sielawowe, okoniowo-płociowe, siejowe, sandaczowe itd., itd.
Gdy rybki sobie płyną, natrafiają właśnie na mało wyczuwalny, słabo widoczny wonton i niestety utykają w oczkach sieci albo zahaczają się wieczkami pokryw skrzelowych lub płetwami. Największą łownością charakteryzują się wontony, które wykonane są obecnie z cienkiej żyłki lub włókna. Oczywiście kiedyś nie było takich możliwości technicznych, więc wykorzystywano najczęściej materiał roślinny, aczkolwiek mówi się o pleceniu sieci również z włosia. Inne, bardziej skomplikowane narzędzie rybackie to drygawica. Jest to narzędzie trójścienne, które oplątuje właśnie rybki i też służy właśnie do połowów narzędziami zastawnymi. Ono składa się z trzech płatów tkaniny sieciowej, które obsadza się na wspólnych linkach, również podborze, nadborze i dwóch bocznych. Zewnętrzne ściany sieciowe, tak zwane kraty podrygi, wykonuje się z grubej tkaniny sieciowej o oczkach o rozmiarze 100-300 mm, a pomiędzy kratami montowana jest sieć około 4 razy cieńsza o rozmiarze oczka 20-90 mm. Zależy to od gatunku ryb, jakie chcemy złowić. Ta sieć wewnętrzna nazywana jest jądrem. Drgawice służą najczęściej do połowu ryb dużych, czyli szczupaków, linów, leszczy. Wiemy ze źródeł pisanych, że nie wszyscy mogli wykorzystywać wielkie sieci do połowu. Na przykład ludność wiejska na Pomorzu mogła wykonywać połowy jedynie małą siecią. Na fragmenty takich sieci natrafiono m.in. podczas badań grodziska w Szczecinie czy na Wolinie. Częściej jednak o ich używaniu oprócz wzmianek właśnie pisanych mówią znaleziska różnego typu pławików z kory czy grzęzideł, takich ciężarków służących do obciążania sieci, wykonywanych z gliny, kamienia lub ołowiu, a także zapewne kości. Do tego celu mogły na przykład służyć niektóre okazy łyżew, na których spodniej części brak śladów wygładzania oraz podcinania, podobnie okazy znane na przykład z sieci węgierskich. Wykonywano obciążniki z kul drewnianych, znaleziono takie w Gdańsku, w Poznaniu, Wolinie, Opolu, Wrocławiu. Były to narzędzia o średnicy 7-9 cm i stanowiły one zakończenia linki, którą zarzucano na linę od sieci przy wyciąganiu jej z wody. Do wyciągania sieci z wody służyły również tak zwane szelki. Ponadto częstym znaleziskiem archeologicznym są linki wykonywane z łyka, kleszczki drewniane i kościane, które do dziś dzień można oglądać na Pomorzu, ponieważ w dalszym ciągu używane są przez tamtejszych rybaków.
Sprzęt wykorzystywany przez rybaków, taki jak sieci, łodzie i inne środki, były wyrabiane przez nich samych w czasach średniowiecznych. Czynnościom tym towarzyszyły najróżniejsze zabiegi magiczne, skoro niektóre z nich przechowywały się jeszcze do początków XX wieku. Plecione sieci używano również do wytwarzania klepy, inaczej przewłoki, czyli sieci o kształcie wielkiego worka z dwoma skrzydłami, który był używany do połowu latem. Była to sieć mniejsza od niewodu i wywodziła się jej nazwa od klepek, cienkich, wąskich deseczek o mieczowatym kształcie przywiązanych do lin sieci, które miały płoszyć ryby w kierunku matni. Natomiast woreczek z sieci rozpięty na pałąku z drewna lub drutu i umocowany na dłuższym drążku, który służył do wyławiania ryb z matni klepy, niewodu albo z innego rodzaju sieci, a także jako podbierak do większych ryb, zwano kaszorkiem. Bardziej skomplikowanym rodzajem sieci był żak, używany na niewielkich głębokościach przy pomocy łodzi. Składał się z trzech części: środkowej, skrzydła i dwóch tej samej wielkości worków przymocowanych do końców skrzydła. Wewnątrz znajdowały się tak zwane gardła, które miały coraz mniejsze otwory, aby uniemożliwić rybie wydostanie się z sieci. Końce żaka przymocowywało się do dna, a miejsce jego zastawienia znane było tylko rybakowi. Podobnym do żaka urządzeniem był więciorek, inaczej więcierz, ale nie posiadał skrzydła. Miał długość około metra, z gardłem na jednym lub obu końcach, wykonywany z sieci lub wikliny. Do środka wrzucało się przynętę, na przykład chleb lub ziemniaki, i wrzucało go się do wody na sznurku. Innym rodzajem pułapek na ryby były mieroże. Były to pułapki na ryby i na raki, które stanowiły odmianę żaka, ale miały tylko jedno skrzydło. Częścią łowną mieroży są komory, do których ryby wpływały przez rozpiętą na obręczach sieć i uniemożliwiały wycofanie się złowionych ryb z wnętrza sieci. Znane są też nety, czyli sieci stawne jednościenne, w których dolna linka z osadzonymi na niej grzęzami przylegała do dna jeziora. Interesującym źródłem pisanym na temat połowu ryb są opisy życia rybaków w Borach Tucholskich dokonane przez Władysława Jagiełłę, który opisał m.in. drygawicę. Pisał on, że na jej końcach rybacy umieszczali właśnie podłużne pływaki zwane rogalami, co miało bezpośredni związek ze sposobem połowu.
Pisał, że jeden rybak wydawał sieć do wody, tak by zamknąć określony akwen, na przykład trzcinowisko, a drugi szedł przez trzciny, płosząc ryby długą tyczką. Natomiast pierwsza taka prawdziwa książka o łowieniu ryb została wydana w 1573 roku w Krakowie przez pisarza Olbrychta Strumieńskiego i nosiła tytuł O sprawie, sypaniu, wymierzaniu i rybieniu stawów, także o przekopach, o ważeniu i prowadzeniu wody. Co z tego wynika? Wynika z tego, że łowienie ryb stało się sztuką, którą nie każdy mógł opanować. Należało wiedzieć, jakie ryby można złowić, o jakiej porze, w jakiej wodzie i jakimi narzędziami. Nie było to łatwe, ale wszystkiego można się nauczyć. I my do tego zachęcamy. Mamy jeszcze połowę wakacji. Nie zmarnujmy jej. A teraz podziękowania dla osób, które bardzo pomogły nam w realizacji tego odcinka oraz zaproszenie do drugiej części, gdzie nauczymy się wraz z Marcinem Mizerskim, Geniusz Kreatywna Edukacja, jak wyplatać sieci. Zostańcie z nami.
Zrobienia siatki takiej jak ta, oczywiście to jest tylko przykład, jest nam tak naprawdę potrzebne. W tej metodzie, którą dzisiaj pokażę, potrzebujemy kleszczki, czyli to się wytnie, czyli deseczki lub, znaczy kleszczki, czyli igły. Kolejną bardzo ważną rzeczą przy tego typu siatkach jest deseczka. Bo tak naprawdę od deseczki zależy, jakich rozmiarów oczka uzyskamy. Jak to inaczej niektórzy nazywają, czyli czegoś takiego właśnie o podobnym właśnie o kształcie. Może to być wykonane albo z drewna przedmiot, albo z kości. To już zależy od tego, co mamy pod ręką. Drugie bardzo ważne, czyli deseczka. Drugi przykład. Deseczka jest bardzo ważna, bo to od niej zależy, jakie oczka uzyskamy. Zresztą zobaczycie to zaraz, gdy będę sieć wyplatał. Co bardzo ważne, kleszczka nie może być grubsza, szersza od deseczki, dlatego że po prostu musi przechodzić przez oczka. A jak oczka będą malutkie, a kleszczka duża, czyli po prostu nic nam nie wyjdzie. Nitek i coś ze szpikulcem do rozsupływania źle zawiązanych, czy gdzieś tam zawiązanych z błędem oczek. Jak zaczynamy? Ja zrobię teraz taką siatkę, można powiedzieć, dobieraną, czyli startujemy od jednego oczka, dodajemy przy każdym rządku kolejne oczko, także siatka rozchodzi nam się, tworząc na początku trójkąt. Potem możemy zbierać oczka i siatka będzie w kształcie prostokąta. Tu już mam zaczętą sieć. Jak widzimy, widać tutaj doskonale, jak od jednego oczka, który tutaj jest w tym miejscu, dobierając, uzyskujemy ich coraz więcej. Teraz jak to wygląda w praktyce? Tak naprawdę tutaj używany jest jeden tylko węzeł. Przekładamy kleszczkę przez krótkie oczko. To oczko akurat to jest oczko, które powstało poprzez dobieranie. I teraz doskonale widać, do czego służy deseczka. To dodawanie oczek, czy też zdejmowanie oczek, to troszkę przypomina, można powiedzieć, nie wiem, robótki na drutach.
O, teraz przerobiłem oczko, które miałem i teraz powstanie oczko dodatkowe, czyli tak naprawdę na tym samym węźle, na tym samym jeszcze starym oczku przerabiam na samym końcu jeszcze raz i powstało nam dodatkowe oczko, które w następnym rzędzie powiększy nam tą sieć. Zdejmujemy z deseczki i mamy tutaj już troszeczkę szerszą sieć. Ja specjalnie wybrałem takie duże oczka do takiej typu sieci podrywka. Przeważnie powinno stosować się troszeczkę mniejsze deseczki, żeby ta siateczka zatrzymywała tak naprawdę mniejsze rybki. Bo tutaj widzimy, że tak naprawdę tutaj jest na duże sztuki ta sieć. No i teraz kolejny rząd i tak kilkanaście godzin. Co jest bardzo dobre w tej metodzie, że tak naprawdę mogę sobie teraz zdjąć tą sieć, pakować to wszystko, odłożyć i wrócić do tej pracy za godzinę, dzień, dwa lub tydzień. Łatwo to przenieść, można to rozwieszać w różnych miejscach. Oczywiście, gdy ta sieć jest dłuższa, trzeba sobie gdzieś złapać ją krócej i po prostu pracować. Także jest to bardzo wygodny sposób. Mów 3, 2, 1.
3, 2, 1, start.
Tutaj troszeczkę zmieniłem kolor sznurka z takiego właśnie naturalnego lnianego. Mamy tutaj bawełniany, żeby pokazać w taki prosty sposób, jak właśnie to oczko dokładnie powstaje, jak to wygląda z bliska. Czyli jeszcze raz. Mamy tutaj poprzedni rządek, mamy to oczko, które jest tutaj takie krótkie, dobierane i teraz nad deseczką przez oczko z poprzedniego rzędu przeciągamy kleszczkę, dociągamy do krawędzi deseczki. Widzimy, że tutaj nam ona świetnie blokuje. I następnie Przekładamy za oczkiem i następnie przekładamy przez tutaj tą pętelkę, która nam powstała. I teraz oczywiście bardzo ważne jest, żeby zaciągnąć ten węzeł tutaj nad tym, można powiedzieć, takim skrzyżowaniem tych nitek. Zaciągamy. Oczywiście na początku może sprawiać troszkę problemów, ale przy tysięcznym czy tam dziesięciotysięcznym oczku nie ma już ich w ogóle. I następnie znowu pod, nad, zakręcamy, zaciskamy. Szukamy kolejnego oczka z poprzedniego rzędu. Czasami też tak się zdarza. Oczywiście będę teraz to robił troszeczkę szybciej. Tutaj widać, jak te nowe oczka zbierają się właśnie na tej deseczce. Zbliżamy się już powolutku do końca tego rzędu. No właśnie, ostatnie stare oczko z poprzedniego rzędu już przerobione. No i dodajemy to nowe, które poszerza sieć. O. I teraz zdejmujemy. Wydawałoby się, że dość ciasno robiliśmy to, ale dzięki. I cóż, oczywiście teraz troszeczkę mały skok w czasie. Tutaj przykład sieci, która powstanie właśnie w wyniku naszej pracy. Mamy tutaj sieć, która oczywiście odpowiednio większa mogłaby być.
Jakąś małą siecią na ryby, podrywką. To też ja na przykład często wykorzystuję taką sieć do chociażby magazynowania, zbierania w niej owoców, czy też jakichś warzyw, cebuli. Można gdzieś podwiesić sobie na belce w chacie i spokojnie. Bardzo, bardzo możliwe, że w ten sposób też sieci wykorzystywano. Jeszcze gdzieś w latach 80., 90. ubiegłego wieku, mówię o wieku XX, takie siatki były wykonywane jako siatki na zakupy. Myślę, że kto w tamtych czasach pamięta, to pamięta takie właśnie specjalne firanki w ten sposób również robiono. Często właśnie gdzieś tam kobiety zajmowały się w domu taką pracą. No cóż, myślę, że to wszystko. Jak będą jacyś ciekawi szczegółów, ciekawe szczegółów osoby, to zapraszam. Można kontaktować się z Muzeum w Bełchatowie. Dziękuję bardzo.